Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i jak dobrze widać od razu na pierwszym planie jest kalendarz adwentowy z Mixit, bo tak, to już jest ten czas w roku, kiedy przyjeżdża do nas kalendarz adwentowy z Mixit pełny smakołyków, owoców, słodyczy, kremów, musli, wszelkiej różnej maści dobroci. I ja jak zwykle, jak co roku chcę Wam go zaprezentować. To jest oczywiście film we współpracy z marką Mixit, z którą, jak wiecie, współpracuję już od dobrych kilku lat. Bardzo lubię ich produkty i powiem Wam, że zaraziłam pół biura tymi produktami. Z reguły przynoszę jakieś musli, jakieś różne inne rzeczy, które mam, mixitki, wiecie, smakołyki i zawsze każdemu smakują. I nieraz uratowały nam tyłek, jak na przykład byliśmy bardzo głodni i nie było nic do jedzenia i po prostu, wiecie, musli, mleko zawsze w firmie jest, więc można się było tak poratować. Także dzisiaj kalendarz adwentowy tegoroczny, jak widać jest on bardzo duży i jak zawsze, jeśli chodzi o kalendarze adwentowe z Mixit, to one są, poza tym, że pełne różnych rzeczy jedzeniowych, to również są takimi kalendarzami, może nie, że interaktywnymi, tylko brakuje mi innego słowa, ale takimi, które możecie tutaj wykorzystać dalej na przykład z waszymi dzieciakami. Ja dzieci nie mam, więc jakby go dalej nie wykorzystam, ale tutaj ten kalendarz ma w środku jeszcze dodatkowo takie różne elementy i z nich można zbudować całe w ogóle przedstawienie. No nie chcesz współpracować? Ta część, o, trochę mnie nie widać za tego kalendarza, bo jak widać jest on bardzo, bardzo duży, ale mamy tutaj różne właśnie opcje, żeby zbudować sobie na przykład wyciąć figurki i zrobić całe przedstawienie, ewentualnie faktycznie dobry pomysł, na który ja w sumie nigdy w zeszłym roku nie wpadłam, w zeszłych latach w zasadzie nie wpadłam, to to, że z niektórych pudełek po prostu można skorzystać jako z pudełek prezentowych. Więc jeżeli na przykład macie taką ochotę, to czemu nie? Ja te fragmenty boczne powyjmuję, bo też można to zrobić, żeby nam było trochę łatwiej to wszystko wyciągać i prezentować. I gdy już został sam kalendarz, to przejdźmy do otwierania okienek. I tu mamy jedynkę i też to, co bardzo uwielbiam, bo jak widzę czasami otwieranie kalendarzy, że nie ma za bardzo za co złapać, to jest taki, to jest, wiecie, taki drobiażdżek, ale jak najbardziej przydatny. Więc pudełko numer 1. Z tyłu pudełka mamy pana, którego można wyciąć i można dalej coś z tą figurką zrobić. Natomiast w samym okienku znalazł się miks owoców liofilizowanych, banana, truskawka oraz jagody. Także tak to wygląda. Siedzę dosyć daleko, więc mam nadzieję, że to będzie w jakiś tam sposób widoczne, że jakoś kamera będzie fokusować, chociaż myślę, że to wcale może nie być takie proste. Więc teraz ja sobie będę to odwracać i może zrobimy to w ten sposób, będzie mi prościej, bo inaczej właśnie te pudełka będą spadać. Więc okienko numer 2 jest tutaj z boku, a w okienku numer 2 po pierwsze reniferek do wycięcia, fragment naszej układanki puzzlowej, a po trzecie creme brulee, jakiś nowy, cynamon i czekolada. Tego jeszcze nie jadłam, limitowana edycja, czyli pewnie taka bardziej świąteczna. Ja bardzo się z tymi kuleczkami creme brulee Krem bule, nie brule, krem bule polubiłam. W zeszłym roku chyba w kalendarzu adwentowym właśnie pojawiły się pierwszy raz. Wtedy była kokosowa i taka klasyczna czekoladowa. Potem na wiosnę pojawiła się taka z truskawką i słonym karmelem w środku, a teraz mamy właśnie z cynamonem i czekoladą. Także te kuleczki są bardzo, bardzo dobre. Ja powiem Wam, jem je na 2 albo 3 razy, bo one są bardzo takie mięsiste. Mamy otoczkę, mamy tą jakby kulkę właściwą, ona jest zrobiona z takiej masy daktylowej, a w środku mamy bardzo taki bogaty, gęsty krem, nie żadna Nutella, tylko taki krem czekoladowy, pycha. Tylko że właśnie dla mnie na jeden raz to jest <laughs> zdecydowanie za dużo, ja to muszę na 2 razy jeść. Dobrze, lećmy dalej, mamy tutaj trójeczkę. Trójeczka też mamy kogoś do wycięcia, ale to już nie będę przy każdym pokazywać, bo to chyba wydaje mi się, że będzie nudne. Ja sobie będę to po prostu tutaj jakoś układać, zobaczymy, co z tego powstanie. I mamy coś takiego, czyli chipsy kokosowe, ale w karmelu. Tak one wyglądają i wydaje mi się, że w zeszłym roku chyba takie były same chipsy, tylko że właśnie w czekoladzie. Więc fajnie, że Mixit próbuje takie, wiecie, różne smaki, tutaj różne kombinacje. Znajdźmy teraz czwórkę. Czwórka jest również bardzo duża i również mamy saszetunię w środku. A w tej saszetce znajduje się musli Gingerbread Mix. Tak on się prezentuje i to jest chyba w ogóle takie okolicznościowe, czyli wiecie, sezonowe. To jest piernikowy miks musli z precelkami w mlecznej czekoladzie z przyprawą do pierników, owocami i orzechami. Brzmi fajnie, czyli taki właśnie bardziej świąteczny. I piątka jak zawsze i jak chyba wydaje mi się, że na pewno od 2 lat, nie wiem czy od 3, jest taka podwójna tutaj. Nie wiem czy widzicie, ale mamy tutaj 2 opakowania. Zazwyczaj były tam taki miks białych i czarnych rzeczy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. Najpierw wyciągnę obie. I dokładnie, tutaj w jednym opakowaniu mamy anielską niespodziankę i są to migdały w białej czekoladzie, orzechy nerkowca. Co mamy jeszcze? Chyba właśnie te chipsy kokosowe w karmelu i mamy też orzechy laskowe, na które niestety ja jestem uczulona, ale z takiego miksa da się łatwo takie orzechy, wiecie, wyciągnąć, więc resztę będę mogła zjeść. A w tej ciemnej niespodziance, czyli mamy aniołka i diabełka, tak wiecie, z jednej, z drugiej strony, mamy migdały w czarnej czekoladzie, w ciemnej czekoladzie, właśnie chipsy z kokosa w czekoladzie oraz orzechy laskowe w czekoladzie, więc tak się to prezentuje. Więc w zależności co kto lubi, mamy ciemne albo mamy jasne. Bardzo mi się to podoba i fajnie, że Mixit podtrzymuje tą tradycję. Chciałam się za siódemkę złapać, a przecież to jest dopiero szóstka. Och, i widzę, że w szóstce jest coś, co mi będzie smakowało. Ciekawe, czy nie wkładam tego do góry nogami, ale to się potem okaże. Czyli Żelki owocowe. Ja Wam pokazywałam je kiedyś właśnie na kanale. Te żelki owocowe są tak cudowne. One może nie wyglądają zachęcająco, jak się tak na nie spojrzy, bo one nie są takie ładne, jak takie, wiecie, normalne żelki, które są takie błyszczące i w ogóle, tylko one są bardzo owocowe. To jest po prostu sok owocowy uformowany w żelkę. Są tak smaczne, że ja kiedyś myślałam, jak otworzyłam to opakowanie i się wzięłam do jedzenia, mówię, no nie no, zjem całe. Słuchajcie, nie dałam rady całego, bo one są tak intensywne w smaku, że w zasadzie myślę, że połowie opakowania, opakowanie ma 35 gramów. Po połowie opakowania już wiecie, już byłam zakwaszona, miałam, wiecie, już było za dużo tego smaku, ale te żelki owocowe są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ja je uwielbiam, także fajnie, że są. Co prawda ja w tej chwili jestem, wiecie, na cateringu pudełkowym, ale tak jak wspominałam w którymś filmie, ja czasami sobie lubię jednak coś tam dojeść, więc taka żeleczka myślę, że będzie fajna. Dobra, lecimy dalej, nie przedłużając, bo to pewnie i tak będzie długi film. Lecimy do siódemki i mamy tutaj mixitkę, pierwszy batonik mixitkowy. Mixitka jest o smaku kokosa oraz kakao, czyli coconut and coco, <laughs> jak to dziwnie brzmi. Ja osobiście nie jestem zbyt dużą fanką mixitek, dlatego że to nie do końca jest mój smak, ale powiem Wam, że właśnie u mnie w pracy wszyscy uwielbiają mixitki, więc na pewno będzie coś, czym będę mogła się podzielić. Więc o, ósemkę też... A nie, myślałam, że ósemkę mamy podwójną, a to była jedynka pod spodem, którą odkręciłam. Już miałam taką nadzieję. A w ósemce jest owsianka z kokosem oraz migdałami. Ja tą owsiankę miałam i jest bardzo, bardzo dobra. Bardzo ją lubię. Całe takie duże opakowanie tej owsianki zjadłam. Także to na pewno będzie do wykorzystania. Dalej dziewiątka, kolejna saszetka. Bardzo mi się podoba, że tutaj jest jednak dużo saszetek, więc można spróbować naprawdę ogromną ilość różnych właśnie produktów. I tym razem mamy banany w czekoladzie. Banany są liofilizowane, to nie są suszone banany, tylko one są liofilizowane. To jest trochę inny smak, ale są zamoczone w czekoladzie. I też bardzo słodkie, nie zjadłam tego całego, bo ja właśnie taką saszetkę już też miałam, nie wiem czy nie właśnie w zeszłym roku w kalendarzu, nie dałam rady całej saszetki zjeść, bo jest to niestety dosyć słodkie, ale na przykład do podzielenia się, do poczęstowania jak najbardziej tak, tu mi już rośnie taka spora kubka tych wszystkich rzeczy, dziesiątka jest akurat koło mnie i w dziesiątce mamy też coś małego, ale widzę, że też jest kuleczka, także kuleczka myślę, że będzie idealna i to jest tak, to jest ta właśnie kuleczka truskawkowa z karmelem. Tak to wygląda. Muszę zasłaniać swoją twarz, bo mój aparat jest ustawiony, wiecie, żeby tutaj fokusu nie gubił, więc muszę tak zasłaniać swoją twarz. To była dziesiątka, tak? Czyli teraz jedenastka. W jedenastce w tych dużych okienkach zazwyczaj są właśnie jakieś saszetki, tylko zależy, na którą saszetkę trafimy i co lubimy. Dajcie mi znać, czy wolicie na przykład trafić na miksy orzechów, na owsianki, na owoce liofilizowane, co wy najbardziej z tego lubicie. O, i to jest jedno z moich ulubionych musli. Zjadłam nie wiem ile, na pewno dwie tuby, I kilka takich pojedynczych opakowań. To jest czekoladowarka, bardzo fajne musli. Musli, które zawiera w sobie właśnie płatki kukurydziane, płatki kukurydziane w czekoladzie, pomarańcze, białą czekoladę. Super, super musli, tylko również ono jest dosyć słodkie, więc na przykład ja czasami używałam owoców liofilizowanych, żeby trochę przełamać tą słodycz, dodać troszeczkę kwasowatości, więc to zależy oczywiście, co kto lubi. I teraz dwunastka, która była obok i tu jest coś ciężkiego, co mnie bardzo cieszy. Ohoho, tak, bo ciężkie oznacza, że mamy słoiczek i mamy jeszcze jakiś liścik. Liścik to jest po prostu skład tej mixitki i jest to mixitka nowa, której nie znałam. Jest to Crunchy Hazelnut and Cocoa. Zaraz zobaczymy, czy tutaj na tym jest coś napisane więcej. I mamy napisane, że jest to mini mixitella Crunchy Premium, czyli orzechy laskowe z Piemontu z kakao. Delikatny krem z orzechów laskowych z nugatem. Także to będzie coś cudownego. Te mixitella od nich to jest, powiem Wam, sztos. To są tak cudowne kremy. One są zresztą w środku tych właśnie, tych kuleczek. Gdzie jest ta druga kuleczka? O, bym prawie ją zgubiła. W środku tych kuleczek one są właśnie bardzo bogate, te kremy. Super nadają się na przykład, jeżeli lubicie czekoladowe fondue albo coś w tym stylu. Naprawdę mega. I ja kupowałam też duże słoiki. Jedyny duży słoik, jaki udało mi się zjeść, nie pamiętam, to były chyba orzechy z białą czekoladą czy coś takiego. Natomiast to jest wszystko tak intensywne, że ja nie jestem w stanie przejeść dużego słoika, więc jak są te małe, to jestem zadowolona, bo przynajmniej taki mały dam radę. Teraz trzynastka. Trzynastka jest duża, trzynastka jest tutaj, a w dużej trzynastce mamy kolejny batonik. Tym razem jest to mixitka ananas z cynamonem, czyli będzie taka szarlotkowa w smaku. I lecimy od razu do czternastki. W czternastce mamy saszetkę, o właśnie, a w tej saszetce mamy chipsy z kokosa, tylko że zanurzone właśnie w czekoladzie. Przejdźmy w takim razie do pudełka numer 15. Uuu! Tego nigdy chyba nie było, bo jakby było, to bym zapamiętała, bo zawsze chciałam spróbować, ale nigdy nie kupiłam. Czyli orzechy nerkowca w wędzonej papryce. To idzie na pewno do otwarcia w najbliższy weekend. W najbliższy weekend nie mam pudełek, więc taką paczkę orzeszków to jest 50 gramów, czyli mamy 256 kalorii w tym. Mogę wciągnąć. Super! Mixit! Więcej tego poproszę. Więcej takich orzeszkowych spraw w kalendarzu. To jest super sprawa, żeby właśnie zanim kupimy dużą puszkę, żeby móc spróbować. Genialny pomysł. Bardzo mi się podoba. Poproszę o więcej, jak to mówi mój szef, utrzymać i podwoić. Także lecimy w takim razie do, kiedy w końcu mi się przydało to powiedzenie od szefa. I przynajmniej nie jest to skierowane do mnie. Dobra, i teraz kolejną, czyli mamy po prostu truskawki liofilizowane. Super sprawa, to jest właśnie to, co mówiłam, czyli na przykład do takiego słodkiego musli można dodać trochę takich liofilizowanych owoców i wtedy zmieni się trochę, wiecie, ten balans tych wszystkich smaków, więc to jest fajna sprawa. Dalej 17 na końcu tutaj mamy kolejny batonik i tym razem ten smak, poczekajcie, tylko tutaj to włożę, ok. Ten smak, to o wiśnie i orzechy. I to będzie akurat mixitka, którą na pewno sobie zjem, bo to jest taka mixitka, widzicie, ona się składa praktycznie z samych orzechów. Super, super sprawa. Ona chyba była w zeszłym roku albo w podobnej wariacji. Mega, tylko znowu ja to muszę jeść po prostu na kilka razy. Myślę, że na 2 razy sobie spokojnie zjem do kawki. Bardzo fajne, to gorąco Wam polecam. Tak jak mówię, nie jestem fanką tych pozostałych, ale to zależy, co kto lubi, bo u mnie w pracy je uwielbiają. Dalej, pudełko numer 18. W 18 mamy kolejną kuleczkę. Tym razem jest to kuleczka, nie wiem, czy dobrze włożyłam, później będziemy się o to martwić. To jest kuleczka właśnie ta pierwsza, która się pojawiła w zeszłym roku, czyli po prostu z ciemną czekoladą. Kuleczki są super, więc z kuleczek jestem bardzo zadowolona. Jaki to był w ogóle numer tutaj, bo już nie pamiętam. Numerek 18, czyli teraz przejdźmy do 19. Zbliżamy się powoli do końca tego kalendarza, niestety. Ale cóż na to można poradzić. Będzie dużo jedzenia przynajmniej w najbliższym czasie. Och, i w 19, tak to była 19, nie wiem, co to było, dobra, nieważne, <laughs> 19 chyba. Mamy granolę ze słonym karmelem, również jedna z moich ulubionych i chyba też ze dwa opakowania tej granoli, takie duże tuby już mam za sobą, bardzo, bardzo dobre, bardzo słodkie, ale powiem Wam, że jak czasami mam takie dni, kiedy jestem szczególnie właśnie przed okresem i mam ochotę na coś słodkiego, to ja potrafiłam wymieszać sobie granolę, tą słony karmel z tą czekoladowarką i po prostu miałam taki wybuch słodyczy, że hej. Natomiast, no cóż mogę poradzić, to są moje ulubione właśnie, jeśli chodzi o Mixit. I teraz przejdźmy do numerku 20, tutaj po tej stronie coś ciężkiego, czyżby kolejny słoiczek? Liczę na to, bo te słoiczki właśnie się tutaj dosyć regularnie pojawiają w kalendarzu. O, i tu mamy chyba ten mój ulubiony, który wam... Nie, to jest karmel i wanilia, ale myślałam, że podobny, bo on ma taki bardzo podobny kolor właśnie, że to nie jest czarny, tylko właśnie taki troszkę inny. Ale to jest właśnie mixitella o smaku, już Wam dokładnie mówię, orzech laskowy z piemontu z karmelem. Także to jest mega, bardzo, bardzo dobre. Także tu się akurat na te słoiczki cieszę. To było 20, więc teraz 21, który jest tu już, ach, bliżej mnie. Myślałam, że rozcięłam sobie palce, ale na szczęście nie. I mamy mixitkę, tylko że w wydaniu, jak to się mówi? Zimowym, Winter Edition. Mamy orzechy włoskie, mamy migdały. Widzę Christmas Spices, czyli pewnie cynamon, no, jak się nazywa ta przyprawa w kształcie gwiazdki? Widzicie? Zapomniałam. W każdym razie właśnie mamy, czy ja nie trzymam do góry nogami? Nie. W każdym razie mamy limitkę, mixitkę limitkę, czyli mixitkę w limitowanej właśnie zimowej edycji. 21, 22, Boże, już zaraz koniec, jak mi przykro, jak tak patrzę, coraz mniej tych numerków widzę. Och, ale same dobroci. No chyba mam wrażenie, że Mixit zostawił większość tych dobroci na sam koniec. Także tutaj mamy. I tu mamy owsiankę właśnie też w takim świątecznym wydaniu. Jest to owsianka, sypka mieszanka do przygotowania kaszy jaglanej, czyli nie owsianka, jaglanka, z orzechami, czekoladą i suszonymi owocami. Też widać właśnie, że mamy te Christmas spices, mamy jabłko oraz mamy karmel, czyli to będzie tak trochę smakowało coś a la szarlotka, taka świąteczna, tak coś mi się wydaje. Nie jest napisane właśnie Christmas porridge, ale wydaje mi się, że to może takie właśnie być bardziej jabłkowe, no bo skoro mamy tutaj jabłka, czyli tu mieliśmy 22, 23, co my tu mamy? O, <gasps> coś nowego i coś bardzo, bardzo fajnego, coś, co mi się podoba. Słuchajcie, mamy ciasteczka Digestive Biscuit w mlecznej czekoladzie. To jest dosyć ciężkie, jaką to ma? 80 gramów. Zobaczcie, kojarzycie te takie ciasteczka właśnie okrągłe, Digestive? Takie, one są, te bez czekolady są w czerwonym opakowaniu, a te właśnie pokryte z jednej strony mleczną czekoladą są w ciemniejszym, w innym opakowaniu. Nie pamiętam w jakim opakowaniu, ale to będzie mega. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. To na pewno będzie wciągnięte. Boże, już nie mam miejsca, tu mi się zrobiła, nie wiem, czy nie widać, ale to potem Wam pokażę. Czyli 24. Jesteśmy przy końcu. Mamy Christmas Mix Musli oraz magnes na lodówkę. Słuchajcie, tych magnesów mam już 4 na lodówce, więc to będzie piąty do kolekcji, czyli mamy magnes oraz mamy właśnie musli takie świąteczne i to jest bożonarodzeniowy miks musli z suszonymi owocami i orzechami. Także tak wygląda opakowanie. Pewnie gdzieś tam w składzie możesz się doczytać, z czego się ono, co dokładnie w tym musli się znajduje. Natomiast tak, to więc słuchajcie, tyle jeśli chodzi właśnie o nasze te, a nie, czekajcie, co tutaj? Tu jest jeszcze jakieś ekstra, zobaczcie, jest bez numerka, ale mamy prezent. Bardzo mnie to cieszy. Zawsze jest coś ekstra, słuchajcie. I mamy nowy smak precelków. Są to precelki w polewie z białej czekolady i wanilii. Także mamy nowy smak precelków. Jeżeli lubicie te precelki, to pewnie znacie te pozostałe smaki, czyli w słonym karmelu, w mlecznej czekoladzie, w gorzkiej czekoladzie. No i tutaj to było musli takie z, o właśnie, z też precelkami, ale w piernikowej takiej polewie, zalewie. I słuchajcie, i chyba teraz już wszystko.
Tak, już nic tutaj nie telepie się, także odwróciłam obrazek w Waszą stronę. Tak to się prezentuje. Można dołożyć właśnie tamte elementy, można wyciąć figurki, można się tutaj pobawić w teatrzyk. A dla tych, którzy nie chcą się bawić w teatrzyk, jest mnóstwo dobroci do jedzenia. Także wśród tych saszetek znajdzie się coś dla fanów i owoców, i orzechów, i musli, i przekąsek, i coś słodkiego, i coś kwaśnego, i coś czekoladowego, i coś owocowego. Naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Więc jeżeli macie ochotę w ogóle wypróbować sobie właśnie niektóre te smaki, to myślę, że ten kalendarz będzie po prostu bardzo dobrą formą na wypróbowanie tego. Ewentualnie też zawsze możecie sobie kupić saszetki osobno. Można mix and match, czyli po prostu powybierać, które właśnie rzeczy w tych saszetkach chcecie sobie kupić i tam i na stronie Mixita też jest taka opcja. W opisie na dole znajdziecie oczywiście link do kalendarza adwentowego, jeżeli macie ochotę z niego skorzystać. W opisie również macie wpisany kod zniżkowy, więc jeżeli coś Was kusiło, to teraz będzie idealny moment, żeby właśnie skorzystać ze zniżki i coś sobie zamówić. Także zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie te wszystkie rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, dziękuję też, że jesteście ze mną, bo dzięki Wam na przykład takie marki jak Mixit chcą ze mną współpracować rok za rokiem i mogę Wam prezentować takie cudowności, a potem się nimi podzielić z innymi osobami, bo sama pewnie bym wszystkiego... Znaczy, dobra, nie oszukujmy się, zjadłabym wszystko, ale lepiej się tym podzielić i przynajmniej, wiecie, wspólnie na przykład coś zjeść, to mi się wydaje, że też jest to dobra opcja. Także dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione rzeczy, jeśli chodzi o Mixit. Mi, jakbym się już tak miała bardzo czepiać, to na przykład zabrakło tutaj serków chrupiących, ale serki chrupiące raczej nie występują w takich saszetuniach, tylko występują od razu w dużym opakowaniu, więc możliwe, że na przykład ta forma nie byłaby dobra dla serków, więc nie wiem, nie wnikam. Natomiast fajnie by było, gdyby można było poznać smaki. Bardzo mi się podoba, że są właśnie orzeszki w takiej posypce, czego nie było wcześniej, więc Mixit naprawdę super, bardzo proszę w kolejnych kalendarzach również to wprowadzić, bo to jest bardzo fajna sprawa, szczególnie dla mnie. Ja jestem orzechozjadaczem, poza orzechami laskowymi. To wszystkie pozostałe orzechy bardzo, bardzo lubię, więc to mi się bardzo podoba. Więc dajcie znać, co Wy bardzo lubicie z Mixita, co na przykład z tych rzeczy Wam się najbardziej podoba, co byście chciały spróbować. A ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry, zasubskrybujecie mój kanał, no i oczywiście wpadniecie na kolejne filmy. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, na razie, pa pa!